Siemano, ja jestem Panda i dzisiaj wysadzamy serwer Minecraft. Nam komputer wywali. Ogólnie. No i jesteśmy... O, o, o. Dobra, wszystko, wszystko tutaj wysadzamy. Wszystko. Wszystko wysadzamy. Wszystko. Ej, jak była... O! <laughs> Kurde. Ej, była taka komenda. Nie pamiętam. Set block? O, set block? O nie.
Czyli taką tą siekierką się zaznaczało.
No właśnie wiem. Ale kurde. Nie mogę tego zrobić. I zawsze chciałam coś przetestować, czy to działa tak na survivalu. Tylko nie pamiętam jak to, się, jak to było. To, to bloczki do tego były potrzebne. Tylko nie pamiętam ile właśnie. Albo bardziej na obsydian, no ale trudno. A nie, bo to hopery były, no tak. Hopery. Hopper? Jak się ho hopper? Jak był hopper? Hopper? Nie. Nie hopper, tylko ten dispenser. Dis. No właśnie. Robimy ogólnie z dispenserów coś takiego. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy na przykład... Jak jest dźwignia po angielsku? Hmm.
Nie mam pojęcia.
Hm. Kurde. O, może pochodnie, ale o, tu jest dźwignia. Nie, nie wysadzaj tego, nie! No, oho. No, Boże święty, to za Bambi. I na przykład jak... No Boże, no i teraz nie mam... T N T. I na przykład jak damy tutaj T N T i dźwignię, to to T N T... O, no dobra, dobra. Tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Nie no, wy nie wybuchaj tego, bo mi wybuchniesz. T N. T N T. No idź sobie, Boże święty. Nie.
Dobra, to już ostatni raz. Ostatni raz.
Ale nie, wybuchaj, wy, wybuchaj sobie, ale mi chodzi, że ja chciałam coś zrobić, pokazać widzom, że jestem pro playerem.
Ostatni raz.
Tyk, tyk. Bo ja ogólnie to widziałam na kanale Wojan Team. Dobra, i teraz tak. Po jednym T N T-ku. Wszędzie. Wszędzie po jednym.
Kurde, wszędzie po jednym. Dobra, tyk, tyk. <laughs> Tu dwadzieścia siedem dałem. Tyk, tyk, tyk. Dobra, i teraz tak, płotek. Jak jest płotek po angielsku? Yy, o, coś. Tyk i teraz pyk. Dobra. I trzeba jakoś tak zrobić tymi. Re, e, redstone. Żeby... Jak to zrobić? Mm. Ty jesteś?
No.
Kurde, nie działa. Nie działa tak jak chciałem. Nie działa tak jak chciałem. Jak to zrobić? O, mam pomysł. Mm. Tymi, tymi chłopami. Ale mam plan, Boże. Wywalaj stąd. Y... Tymi takimi, co... Dobra, to na redstone chyba było. Mm. O tym, o tym, o tym. I to wszystko teraz robimy tak. Tutaj wszędzie dajemy stack T N T-ków. Co mi tam? Dobra. Dobra, dajemy tutaj po stack T N T-ków. No, to na przykład, obojętnie. Dobra, i teraz patrz. Weź, <clears throat> Boże, chłopie. No, ja nie mogę.
Co?
Nic, nic nie jest. Szybki.
O, aż ja to mam.
Milk. Kurde, milk. I patrz teraz, patrz teraz, co się dzieje. Jesteś tu? Patrz.
No.
Time set daj.
Wow, to działa! Ale sztos.
Weź mnie też tak.
Team set. Ale sztos. Ej, ciekawe, czy na survivalu też tak działa.
To czekaj, to weź, weź to daj.
No ale czekaj, daj, daj, żeby była noc.
Time set. No. Dobra, jest.
No to czekaj, jeszcze zabij tego szkieleta. No właśnie. I włączam survival i teraz time set day. No zejdź! No, no teraz ja.
No nie teraz. Ale ty byłeś.
No ale jeszcze raz to trzeba zniszczyć i postawić na nowo. Time set noc zrób, time set noc. Zrób, żeby noc była. Dobra. Teraz tak. I co? Masz survivala? No nie! Aj! Jest noc przecież.
Czekaj. Jeszcze raz.
No.
Ty, aha. Tu coś się zepsuło.
Bo tu. No nie wiem, może na środek dajemy. Chyba jest. Aha. Bo tu musi być. No, aha. No a dobra. No nie czaję tego. A tutaj? No aha, bo to może muszą być nieodpalone takie. Czekaj. Działa. No zejdź, zejdź, zejdź. Czekaj. No i stań tutaj. I survivala włącz. Masz survivala? Co?
No jestem, no.
Dobra, i teraz... O nie!
Kur-
Dawaj, wyjaśnij go. Wstawaj tam. Dawaj, stań. Ale zabierz tam tu T N T, bo wybuchnie.
No to jak to ten bił?
Kurde. Dobra, stawaj szybko. I rób sobie gamę modę.
No i szybko, szybko.
Survival. Time set day.
Aha.
Nie zadziałało tak, jak powinno. To chyba tylko na Creative działa.
Ej, aha.
No czekaj, jeszcze raz to zróbmy. Teraz jest noc, tak? I wstań, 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 wstań.
No ustawiłem, no już.
I time set day. A nie, nie działa. Czyli jeszcze raz trzeba to wszystko. Dobra, weź noc, noc.
No już.
Okej. Tyk. Jeszcze tutaj dam tylko T N T. Wywalamy to wszystko. Stawiamy na nowo. Aha. Kurde. No aha, no, no to jest.
Dobra.
Take I'm, I'm, I'm. Dobra, jest. Stawia, dawaj we dwoje, we dwoje, we dwoje.
Dobra.
Chodź. Da się we dwoje na płotku? Dobra. I teraz y, time set day.
To jest.
Wow!
O!
Ale mam plan. Dawaj, robimy tak. I szybko zmieniamy w locie na survival i robimy water skilla.
I czekaj, dobra. Sobie.
Dobra, już jest noc? Jest noc?
No zmieniłem teraz właśnie.
Dobra. Aha, bo tu nie ma T N T i tu też nie ma. Aj, mm, no to co, o co chodzi? Czasami działa, czasami nie. Hm. Się wydupczyło. Nie wiem. No i wstań teraz i weź sobie water. Dawaj, stajemy we dwójkę. No i time set, kurde. Czekaj, bo to, o dobra. Time set day. I pamiętaj, żeby na survival zmienić. Ma, mam survivala i water.
Mam, dobra. Ja też mam.
Kurde, nie zrobiłem.
Jest! Zrobiłem. Ja zrobiłem. Mam.
Kurde. Jeszcze raz to powtarzamy, bo ja też chcę zrobić.
Jeszcze raz.
Dobra, już mam na noc.
I czekaj, jak, a jak teraz na przykład ustawimy time set day, to też działa? Nie, to trzeba jeszcze kurde raz wszystko robić. A nie ma czegoś takiego jak na przykład... Kurde, co ja robię?
Ty, na kurczaku jest ten.
Co?
Ten, ten, ten y, zombie na kurczaku.
Hmm. To rzadkie dosyć.
Moją piżamę. Oddamy.
Nie wiem. Um, co nie? Dawaj, żeby był najlepszy efekt, to chodź tu. Masz redstone bloki i tak na trzy stawiamy, stawiamy. Ja... Dawaj te dwa rzędy, a ja te dwa rzędy. Tak na trzy.
A gdzie? O tu?
Tak, ty, to, tu i tu. Kurde. Ja nie mogę.
Nie mam kolega nic.
Dobra, i tak o. Czyli ty stawiasz te dwa rzędy, a ja te. Trzy, cztery. Boże, ale słabe.
A.
Dobra, na koniec jeszcze zrobię watera. Albo wy, B O U, boat clutch.
Tata.
Dobra, na koniec jeszcze zrobię boat clutcha. Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Sie, kurde. Nie no, nie wytrzymam. Ale, Boże. Dawaj, leć, dawaj, leć i robimy co? Boat clutcha czy water skilla?
To jest set. Blok. Czekaj, tu.
Nie wiem, D O U. Jak się to boat pisze? Dobra, no. I czekaj, jeszcze set, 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 set. Weź tu nam, dobra, lecę. No aha, nie da się, nie da się. Kurde, mu-, musimy boat clutcha zrobić. To na zakończenie, na zakończenie, na za-, dawaj, zejdź.
Czyli to ja tu łóżko dam.
Oj, sorry. Na zakończenie boat clutch. No, nie da się, bo tam jest trawa.
Cześć. Muszę to,
Ale faktycznie.
muszę to obczyścić z trawy. Yy, jak się, jak się pisze gąbka? Moment.
Aha.
Jeszcze to tak szybko zróbmy. Dobra. Dobra. Szybko. Wy o. Dobra. I jazda. Aha. No to ja nie wiem, jak to zrobić. No to czekaj, spróbuję Watera zrobić.
Ty jest.
Zrobiłeś?
Mhm.
Dobra, to ja robię Watera. Water. Nie wiem, chcę być jak to gaming? Nie, nice, zrobiłem Watera. Tym akcentem do widzenia na raczej.